Siema, siema, my stw- stworzyliśmy turniej Klan Dawid Enix F H H. Chciałem wam to ogłosić. No chciałem to wam ogłosić, aż wreszcie to zrobiłem. Jak dołączyć do klanu Dawid Enix F H i pierwsze, musicie być w klanie, subskrybować kanał i być o godzinie szesnastej czwartego marca aktywnym. I tylko to wam chciałem dzisiaj powiedzieć na tym odcinku, że ogłaszam turniej klan Dawid N X F. Jakby co, ja jestem youtuberem i ja was nie oszukuję. Dobra, nara, cześć.